Istotą dyskusji w zakresie obszaru podatku u źródła jest to, czy polska spółka będąca płatnikiem, która wypłaca należności do grupy za granicę z tytułu np. Dywidend czy odsetek, może zastosować od takich wypłat zwolnienie, czy też ma pobrać 19 lub 20% podatku u źródła, czy też może zastosować preferencyjną obniżoną stawkę. No i konkluzja w tym zakresie ma bardzo duże znaczenie zarówno z perspektywy inwestorów zagranicznych, bo rzutuje chociażby na takie parametry jak zwrot inwestycji, no ale ma też znaczenie dla polskiej spółki jako płatnika, no bo dotyka tak ważnych aspektów jak jej odpowiedzialność właśnie jako płatnika. I w tym zakresie podatek u źródła stanowi bardzo duże wyzwanie dla firm. Składa się na to kilka czynników. Po pierwsze, przepisy są bardzo niejasne i bardzo sporne. Osią dyskusji tutaj jest definicja rzeczywistego właściciela płatności, a także tak zwana idea substratu majątkowo-osobowego. Drugi problem to taki drugi czynnik, że te przepisy obowiązują już od 2019 roku, czyli praktycznie ponad 5 lat. W tym czasie Ministerstwo Finansów dwukrotnie próbowało wydać objaśnienia. Na dzisiaj cały czas są to projekty objaśnień, natomiast niestety są one uwzględniane w rozstrzygnięciach <clears throat> sądowo-administracyjnych. Trzeci punkt, który jest problemem, to to, że ponieważ te rozstrzygnięcia są uwzględniane, ponieważ te projekty objaśnień są uwzględniane, to potęguje pewną niepewność wśród podatników, ale też wśród centrali, czyli wśród zagranicznych inwestorów. Efektywnie to oni tak naprawdę nie rozumieją, dlaczego te przepisy są tak interpretowane przez administrację skarbową. No i coraz trudniej to wytłumaczyć polskim płatnikom, biorąc pod uwagę to, jak te przepisy funkcjonują w innych krajach. Biorąc pod uwagę wyzwania dzisiejszego świata i geopolityki, istotne jest to, aby Polska budowała swój wizerunek jako kraju, który jest przyjazny inwestorom zagranicznym. Stąd też w ramach Francusko-Polskiej Izby Gospodarczej, w rzeszeniu ekspertów i firm skupionych wokół tej izby, wypracowaliśmy postulaty zebrane w Białą Księgę, które właśnie dotykają obszaru podatku u źródła. Przede wszystkim wskazujemy na konieczność sfinalizowania objaśnień Ministerstwa Finansów w zakresie podatku u źródła, ale też właśnie zrobienia swoistego kroku wstecz i rewizji tych przepisów i ich zmiany, tak aby ich stosowanie budziło większą pewność u płatników i podatników.